Ligowa przebudowa zdegradowanej Barcelony. Po ostatnich problemach finansowych i ogniu krytyki związanej z aferą Negreiry, władze Dumy Katalonii zdecydowały poddać się dobrowolnej karze zdegradowania klubu do niższej ligi, aby odbudować klub i wizerunek od samego zera. Zerowy budżet transferowy oraz odejście wielu podstawowych zawodników sprawia, że odbudowa może być ultra trudnym zadaniem, ale my się nie poddamy. Trenerem Barcelony nadal pozostaje Xavi Hernandez, który przyjął zaproszenie na turniej przedsezonowy i przystąpił do rozgrywania dalszej części sezonu. No i powiem wam tak, aktualnie jest niezły przypał, bo wyjściowa jedenastka prezentuje się nie najlepiej. No zjazd tych wszystkich zawodników jest ewidentny, odeszło bardzo wielu zawodników, ławka rezerwowych jest bardzo krótka, a kolejnym problemem jest na pewno budżet transferowy, który wynosi 0 euro na transfery. No i pomimo tego, że mamy skauta, którego możemy gdzieś wysłać, no to nie jesteśmy niestety w stanie, bo koszt scoutingu wynosi 100 tysięcy euro prawie, no a my mamy 0 euro na transfery. Tak więc na dobry początek postanowiłem przyjrzeć się naszej szkółce juniorów, zobaczyć, czy ktoś jest tam ciekawy, żeby wrzucić go od razu do wyjściowej jedenastki i sprzedać za jakieś pieniądze. Paru juniorów jest ciekawych, na pewno ten zawodnik jest w jakiś sposób możliwy do rozwinięcia i sprzedaży za fajną kasę, bo już ma 62 oceny ogólnej, więc na pewno coś za niego dostaniemy. Jeszcze muszę wam wspomnieć o ważnej kwestii, ponieważ w odbudowie wizerunku mają pomóc nam dawne legendy klubowe, które dołączą do zespołu, gdy uda się osiągnąć pewne wyzwania. Wyzwania są trzy. Jeżeli uda się je zrealizować, koło fortuny wylosuje, jakich zawodników możemy dodać do drużyny. Każdy z nich będzie miał 95 oceny ogólnej i będzie on niesprzedawalny. A jakie to są wyzwania? Pierwszym z nich jest wywalczenie awansu do La Liga. Drugim zadaniem jest spłata długu w wysokości 150 milionów euro w ciągu dwóch sezonów. Natomiast trzecie zadanie jest najtrudniejsze. W ciągu 4 sezonów klub ma za zadanie wygrać ligę oraz Puchar Króla. Głównym celem jest wygranie Ligi Mistrzów. Gdy to nastąpi, seria dobiega końca, a w dodatku nie mogę zostać zwolniony z klubu. Zwolnienie jest równoznaczne z tym, że jestem lamusem. Dodatkowo postanowiłem sprzedać niektórych zawodników, którzy są już starzy i którzy nie przydadzą nam się w obecnym sezonie. Nie było ich za wielu, ale na pewno taki Jordi Alba oraz Sergio Busquets mogą odejść z klubu, na pewno za nich jakaś kasa wpadnie. Dobra, teraz czekać tylko na jakieś oferty. O, jest pierwsza oferta od Galatasaray za 14 milionów, lecimy negocjować. Okej, udało mi się, Jordi Alba sprzedany za 15 milionów 300 tysięcy, fajna kasa wpada do nas na konto. No i do tego mogę pozmieniać zawodnikom pozycję, a więc zróbmy to i od razu rozwój o 3, dobra. Ten Anglik o ile? O jedną ocenę, 4 tygodnie, wydaje mi się, że jest git. Aktualnie na transfery mamy 12 milionów euro, tak więc na sam start zatrudnię skauta 4 na 5, tak więc pierwszy z nich udał się do Włoch, a kolejny udał się do Hiszpanii. Dobra, zobaczmy, pierwsze spotkanie w turnieju przedsezonowym, dam szybką symulację, ale nie wiem, czy my to wygramy z taką kadrą. Wygrywamy 2-1 z Preston wygraliśmy. Dobrze, jest dobrze, zaczyna się to obiecująco.
No i to kolejny transfer, Sergi Roberto odchodzi od nas za 3 miliony 250 tysięcy. No i drugie spotkanie z Millwall również wygrane 3-0, udało nam się wygrać, no nieźle. I trzecie spotkanie w turnieju przedsezonowym również udało nam się wygrać 2-1, Gavi oraz Fati strzelcami bramek. A to kolejny transfer, odchodzi od nas Sergio Busquets za 6 milionów i 200 tysięcy. I teraz tak się trochę zastanawiam, czy nie zostawiłem za wysokich ocen tym zawodnikom, ale wydawało mi się, że takie oceny są dobre, no zobaczymy. No i kolejny transfer, Peña od nas odchodzi za 5 milionów 500 tysięcy. Aktualnie mamy 28 milionów na transfery, ale nie mogę się tym za bardzo jarać, bo muszę spłacić ten dług. No a jeżeli tego się nie uda, no to challenge oczywiście nie zostanie zaliczony, a chciałbym dostać tą dodatkową ikonę. Dobra, tak więc zobaczmy, pierwsze inauguracyjne spotkanie w lidze daje szybką symulację i wygrywamy 2-0. No chyba jest potężny ten skład, zobaczymy, jak to będzie w dalszej części tego sezonu wyglądało. O proszę, jaki fajny junior, 17 lat, prawie 2 miliony wartości, podpisujemy od razu. A więc pierwszy transfer w naszym wykonaniu, Mosquera do nas przychodzi za 1 800 000. Kolejny transfer już trochę solidniejszy, napastnik do nas przychodzi za 1,5 miliona euro plus wymiana Roberto. No i tym razem Alex Padilla za prawie 1 milion euro do nas przychodzi, nie wiem, czy tak się wymawia to nazwisko. No i trochę zmieniła nam się ta wyjściowa jedenastka, chciałbym, żebyśmy grali w taki sposób oraz ten nowy napastnik będzie teraz podstawowym napastnikiem. Z usług Ferrana Torresa chyba nie zamierzam korzystać. A więc zobaczmy, drugie spotkanie w lidze, nowy skład i co z tego będzie? No i będzie wygrana 3-2, ładnie Ansu Fati z dwiema bramkami oraz Iliasz. A więc okienko transferowe za nami i szybkie podsumowanie wam tutaj zrobię. Tak więc jak na razie pierwsze miejsce zajmujemy w lidze. Na naszym budżecie transferowym widnieje 25 milionów euro, a skład już się kompletnie nie zmienił, nikogo nie kupiłem, sprzedałem tylko Tenasa, ale za niego wskoczył tutaj Padilla, więc większych zmian już tutaj nie było. Słuchajcie, jest dla was wyzwanie. Jeżeli do godziny 21 wbijecie pod tym odcinkiem 1000 łapek w górę, to jutro od razu na kanał wlatuje druga część. No to kurwa, chcę go wymienić. Przyznam, trochę poniosły mnie emocje, ale wszystko już udało mi się naprawić, ale chciałbym wam jeszcze opowiedzieć o jednej rzeczy, ponieważ mogę rozgrywać mecze, ale maksymalna ilość przypadająca na jeden sezon to 5 spotkań, które mogę rozegrać, więc trzeba je będzie bardzo dobrze rozdysponować. Problem jest taki, że większość naszych zawodników podstawowych pojechała na zgrupowanie reprezentacji, a więc mecz z Ibizą będzie pierwszym meczem, który rozegram w tym sezonie. Dobra, a więc zaczynamy, mam nadzieję, że tego nie przegram. No i zobaczmy, Marcos Alonso z dystansu, ajajaj, dobry strzał. Kurde, ale wybiegłem tym Araujo i niedobrze, Ibiza w naszym polu karnym, co z tego będzie? Będzie z tego bramka. No i zobaczmy, Pablo Torre przed pola karnego, będzie bramka, jest bramka, 1-1. Torre, Torre, czy ty to wykończysz? Strzela i mamy 2-1 w 65 minucie, dobra, wychodzimy na prowadzenie. No i ostatecznie wygrywamy to spotkanie 2-1. Kurde, no trochę ich przetrałem w tamtym meczu, ale no za bardzo z tej ławki rezerwowych nie miałem jak skorzystać. Ajajaj, no i przytrafiła nam się pierwsza porażka i to u siebie z Malagą przegrywamy 1-2.
Dobra, udało mi się sprzedać jeszcze Erika Garcia za 5 milionów 300. Słuchajcie, bardzo przykra informacja. Marc-André Ter Stegen postanowił z nami rozwiązać kontrakt. Uznał on, że nie chce grać w tak słabym zespole i mimo, że zajmujemy aktualnie pierwsze miejsce, to Ter Stegen postanowił nas opuścić. A więc za Marca Andre Ter Stegena wskakuje teraz Padilla, który będzie podstawowym golkiperem. Tak, zrobiłem to dlatego, że zdecydowanie za łatwo idzie nam jak na pierwszy sezon w lidze. No i mam nadzieję, że to może jakoś uratuje nas, że będzie odrobinę ciężej. No i okienko transferowe za nami, a więc lecimy z podsumowaniem. I tak jak mi się wydawało, po sprzedaży Ter Stegena, no nie graliśmy już tak dobrze i spadliśmy na drugie miejsce, no i jest szansa, żebyśmy lecieli jeszcze dalej w dół tabeli. Udało mi się paru zawodników sprzedać, jednak były to takie drobnostki, 30 milionów euro na transfery mamy. Zespół oczywiście się nie zmienił, jedynie wzrosty ocen ogólnych zawodników, ale poza tym nikogo więcej w tym okienku transferowym nie kupiłem. No i ostatnia kolejka, ostatni mecz ligowy w tym sezonie, który postanowiłem sobie rozegrać. No niedobrze, co to za wylew w obronie? Tracimy pierwszą bramkę w 7 minucie. Ja nie wiem, co tam się stało. No to nieźle nas tam objechali i czy będzie z tego bramka? Będzie. 2-0. Co się dzieje? Postanowiłem zmienić trochę taktykę, bo tak grać się nie da po prostu. No i lecimy, druga połowa, Ansu Fati w polu karnym. Nie ma bramki. Jest podanie do Ansu Fatiego. Ansu, czy to skończysz? Czy będzie bramka? Jest bramka. Mamy bramkę kontaktową w 76 minucie. Gavi strzelcem bramki. Ale dalej jesteśmy przy piłce. Nie chciałem tu podać, ale jest remis w 86 minucie. Ja nie wierzę po prostu, co się w tym spotkaniu dzieje. No i ostatecznie remisujemy to spotkanie 2-2, ale podsumujmy sobie ten sezon. Zajęliśmy drugą pozycję w La Liga Smart Bank i tym samym zaliczyliśmy pierwsze wyzwanie. Natomiast Puchar Hiszpanii wygrał Villarreal, a my odpadliśmy w 1/16, tak samo jak Real Madryt swoją drogą. Ale zobaczmy natomiast, która ikona przyjdzie nam z pomocą i którą ikonę wylosujemy w tym kole fortuny, a więc klikam i zaczynamy losowanie. Kto to będzie? Zobaczmy. A więc koło fortuny już się zatrzymuje i kto to będzie? Cruyff? Tak jest, to będzie Johan Cruyff.